Siemanko, witam was. Przepraszam z początku, przepraszam za tą okropną jakość mikrofonu, ale mój normalny, dobry mikrofon się zbąbał. W tym filmiku mam ochotę wam zaprezentować blokadę taką jakby wymyśloną całkowicie przeze mnie. Too many items, co tam jest po to, żebym sobie pudzionek mógł fajnie zrobić. O. I tak wygląda cały mechanizm. Nic więcej. A ten tunel to tam jest praktycznie w ogóle niepotrzebny. To jest nasz ukryty guzik. Tam możemy sobie go schować, gdzie nam się podoba. I tak. Idziemy sobie. Uuu. Pewnie nic nie widzicie. Uuu, redstone. A tu zapewne za tym klockiem po repeaterze będzie jakiś mechanizm. O nie! Nie mogę położyć klocka. Jakie to straszne, idę się zabić. Życie nie ma sensu. A ludzie, którzy będą... To jest wszystko to oczywiście cały czas. A ludzie, którzy będą wiedzieli o tej rzeczy, będą mądrzy i najpierw klikną guziczek i wtedy zupełnie spokojnie prąd może sobie płynąć. Kolejne kliknięcie guziczka i tak cały czas. Pochodni się na tym nie da klonować, bo to jest tryb creative, ten co teraz mogę latać. Nie, mogę latać. Więc tak, możemy zamiast guzika dać dźwignię. I wtedy wystarczy, że zmontujemy taką prościutką rzecz. Dajemy dźwignię. Tu od razu to jest negacja w tej chwili. Jak leci prąd, jak włączamy dźwignię, to nie ma prądu. Jak jest wyłączona, to jest prąd. I wystarczy, że tutaj do tego podłączymy w ten sposób skierowany lepki tłok. To jest najprostszy mechanizm. Teraz to jest cały mechanizm na dźwignię.
Nie cały, nie cały, ale teraz jeszcze Wam pokażę najpierw zasady działania tego. To jest błąd. Jeżeli postawimy lepki tłok, tak skierowany łebkiem do góry, a na nim jakiś blok i obok tego bloku z obojętnie której strony będzie redstone, to jak będziemy chcieli położyć tutaj czerwoną pochodnię, to ten tłok będzie ją od razu odpychał w ułamek sekundy i tutaj na tym redstone'ie nawet na ułamek sekundy, żeby uruchomił się repeater, nie wystarczy czasu przepływu energii. To chyba nawet, z tego co widzę, to chyba nawet w ogóle nie przepływa energia tędy. No i teraz po prostu wystarczy, że ten tłok, wyjaśnię działanie, po włączeniu się dźwigni ten tłok przyciągnie tego na przykład w to miejsce i wtedy już zupełnie spokojnie, no, źle akurat powiedziałem, zupełnie spokojnie można sobie tutaj postawić wtedy czerwoną pochodnię. Na przykład w to miejsce. I wtedy zupełnie spokojnie płyn sobie może, prąd sobie może płynąć, a gdy tamten tłok wróci, ten na swoje miejsce, to już działanie się rozpoczyna od nowa. Więc to jest był taki pokaz. A teraz jak to zbudować? Wystarczy takie coś i do takiego malutkiego mechanizmu podpięty właśnie lepki tłok, cegła, musi być otwarte przy montowaniu, tam musi być otwarty tłok, nad nim jakiś blok, na przykład wprost, tak ten jedną kratkę szerokości wtedy ten mechanizm zajmuje. I tutaj redstone. Ten redstone jest bardzo ważny, bo jak go nie ma, to nie działa. Więc tu musi być redstone. No i już nasz mechanizm jest gotowy. Po wciśnięciu dźwigni to się przesuwa tam i już zupełnie spokojnie możemy sobie kłaść czerwoną pochodnię.
<clears throat> Bez żadnego problemu. Teraz pokażę Wam, jak zbudować to na guzik. Do tego będzie potrzebna jedynie dodatkowa bramka, a buduje się ją w następujący sposób. Dwa bloki po przeciwnych stronach kładziemy dwie czerwone pochodnie. Łączymy je od góry czerwonym proszkiem. Pod czerwonymi pochodniami skierowane do środka kładziemy normalne tłoki i między te tłoki musi być, zanim położymy drugiego tłoka, to musi być klocek tutaj. Tu się wspomogę trochę. No i teraz wystarczy, że z którejś z tych bloków położymy czerwoną pochodnię, w moim przypadku tutaj, i z tego miejsca za pochodnią odprowadzimy redstone. I w tej chwili, gdy dostarczymy, gdy koledzy tutaj do mnie piszą, okay, gdy dostarczymy tutaj na przykład prąd do góry na te dwa i tu jest krótki sygnał, to jak go kliknę, te pistony się przełączą i wtedy klocek nad czerwoną pochodnią spowoduje przepływ energii. Kolejny raz klikniemy, nie ma przepływu energii. I taką bramkę wystarczy podłączyć po prostu pod ten króciutki mechanizm, no i repeaterem przyprowadzić gdzieś dalej prąd. Dziękuję za uwagę i życzę miłego budowania. Hej!